To jest prawdziwe życie i prawdziwy sport na co dzień. Na koszulkach nasze hasło prawdziwe życie, prawdziwy sport. Tutaj nie ma żadnych ograniczeń. W ogóle nie myślimy o ograniczeniach.
Kiedy przesiadam się z mojego wózka domowego na wózek do koszykówki, kiedy jestem na tej hali, wtedy jest takie fajne uczucie, tak jakby większej swobody, mniejszego ograniczania się. Jeżeli ktoś chce uprawiać sport, to nie ma znaczenia tak naprawdę, czy ktoś jest sprawny, czy niepełnosprawny, bo niepełnosprawni mogą uprawiać tak samo sport, czy to koszykówka, czy jakikolwiek inny, bo praktycznie ograniczenia największe to są w głowach.
Zgodnie z naszą nową wizją zapewnienia swobody ruchu wszystkim ludziom, w tym także osobom niepełnosprawnym, koncern Toyota angażuje się w szereg różnych działań, między innymi w celu zapewnienia mobilności podczas Igrzysk Olimpijskich i Paraolimpijskich. Tu w Wałbrzychu, w wymiarze lokalnym, rozpoczęliśmy współpracę z drużyną koszykarzy na wózkach, drużyną Górnika Wałbrzych, a także organizujemy szkolenia dla niepełnosprawnych kierowców.
No to jest bardzo fajne uczucie, tak, kiedy się wychodzi na pełną halę, gdzie jest praktycznie pełne trybuny. Bardzo fajne uczucie i każdemu bym tego życzył.
Wsparcie Toyoty to nie tylko wsparcie finansowe. To przede wszystkim profesjonalna baza sportowa, hala do koszykówki, siłownia dostosowana do osób niepełnosprawnych oraz kompleks saun i ciepłych basenów. Powoduje to większe możliwości treningowe i oczywiście chęć do pracy, tak, w dobrych warunkach W dobrym miejscu inaczej też się podchodzi do swojej pracy, do swojej pasji i do tego, co się chce osiągnąć.
To jest sport, rodzaj takiej aktywności fizycznej, którą można polecić każdemu niepełnosprawnemu, który chciałby spróbować swoją przygodę ze sportem rozpocząć, no żeby właśnie od koszykówki zaczął.